Cześć, siemano! Ja jestem Krzysiek. Witajcie po dłuższej przerwie. Dzisiaj w zasadzie bez jakiegoś szczególnego planu jedziemy sobie w stronę Janowa Lubelskiego i będziemy testować GoPro osiem. Zobaczymy, czy to dobry wybór. No i zapraszam do oglądania. Pojedziemy w stronę Momotów i potem lasem na pomnik we Flisach, a z Flisów już pojedziemy sobie asfalcikiem do Janowa Lubelskiego. No i zjechaliśmy już z szosy i wjechaliśmy do Parku Krajobrazowego Lasy Janowskie. Jest klimacik, trzeba przyznać. Lubię tą traskę. No aż wstyd przyznać, że ja tą drogę odkryłem dopiero w tym roku. No kto jest tutaj z okolic? No to naprawdę, jeżeli nie jeździł przez Lasy Janowskie, no to zresztą tak jak widzicie, no jest, jest pięknie po prostu. A więc, skoro już wiemy, że mój Deadcat nie spisał się zbyt dobrze, to sprawdźmy, jak GoPro poradzi sobie z jakimiś kinowymi ujęciami.
No i dobra, jesteśmy już w Janowie Lubelskim. Na pierwszy strzał ekspozycja kolejki wąskotorowej. Ciekawe miejsce, kto nie był, polecam zajrzeć. Ja zwijam się nad zalew. Mam nadzieję, że wciągnę tam jakąś zapiekankę. Tak jeszcze korzystając z okazji, chciałbym tylko przypomnieć, że w Polsce nie ma dobrych dróg na gravele. Nie ma.